Słuchaj, ty już weź, odpuść to, co ci nie służy. A wiesz dlaczego? Zaraz ci powiem. Ja jestem tarocistka Urszula, wspieram oraz prowadzę dzięki kartom tarota. Tak więc już tu wybiorę no trzy. Trzy fajne karty i ci opowiem, dlaczego masz sobie już to odpuścić. A więc tak, zaczynamy. Słuchaj, Królowa Kielichów. Ty jesteś kreatorką, kreatorem swojego życia. Masz w sobie potężną moc. Więc po cholerę ty się siłujesz i za wszelką cenę trzymasz się tego, co tobie nie służy. To cię tylko blokuje w rozwoju. To cię tylko blokuje w tym, żeby iść dalej do przodu przed siebie. Wiesz o tym? Dalej, już ci opowiadam. Piątka mieczy. Słuchaj, ta karta ewidentnie mi pokazuje, że to, z czym walczysz, z czym się siłujesz, to, czego nie chcesz puścić, wyczerpuje cię energetycznie. Wyczerpuje cię też psychicznie. Nie zdziwię się, jak pewnie dostajesz jakichś stanów takich depresyjnych, pewnie masz jakieś objawy nawet takiej nerwicy. Po co ci to? Po co siebie krzywdzisz? Po co robisz sobie taką krzywdę? Słuchaj, to ci jest niepotrzebne. No i co ci mogę powiedzieć w tym temacie? Rycerz mieczy. Jak w końcu to puścisz wolno, cokolwiek to jest, toksyczna praca, toksyczna relacja, ktoś z bliskich daje ci popalić, przestań, przestań z tym walczyć, odpuść. Jak odpuścisz, to rycerz pokazuje mi, że pójdziesz wreszcie do przodu, ruszysz, ta energia się zluzuje, się tak zrobi lekko. Serio. Zrób to dla siebie, dla własnego rozwoju, dla własnego komfortu psychicznego, dla własnego lekkiego życia. Serio. To co? Przyjmujesz ten przekaz? Jeśli tak, to napisz przyjmuję.